Debiutowy forcing. Jeżeli w tej pozycji twój przeciwnik zagra w ten sposób, to możesz zdobyć co najmniej jednego piona. W jaki sposób? Czy będzie to ruch zielony, czerwony czy niebieski? Gramy w warcaby, rozwijamy umysł. W warcabach forcing to stworzenie nieuniknionej groźby dla swojego przeciwnika. No i w tej pozycji najlepszym ruchem, który taką groźbę przygotowuje, jest ruch czerwony. Zobaczmy, jakie są opcje przeciwnika, który jeżeli nie zrobi nic, to straci dwa piony. Jeżeli zagra do przodu, bicie, bicie i teraz oddajesz jednego pionka, zbijasz dwa, więc nie jest to opcja dobra. Kolejną możliwością jest zagrać tutaj do przodu. No to bijesz, on bije, ty bijesz, on bije i znowu oddajesz jednego pionka i zbijasz dwa. Pionek więcej. I ostatnią możliwością teoretycznie uniknięcia tej groźby jest zasłonięcie dziury na tym polu przez takie zagranie. Ale teraz oddajesz jednego piona i oddajesz drugiego, wyciągając tego czerwonego. Niezależnie jak pobije przeciwnik, na przykład w tę stronę, to koniec końców kasujesz raz, dwa, trzy piony, zdobędziesz jeszcze tego i z dwoma więcej masz wygraną pozycję. Rozwiązane? Daj mi znać w komentarzu i widzimy się jutro w trudniejszej kombinacji dnia. Warcabowe książki, kursy i plansze do gry znajdziesz na www.warcaby.tv.